Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Jest kilka aspektów dotyczących tej ustawy. Po pierwsze, ma ona wykonywać prawo unijne, które ma zapobiegać działaniom o charakterze terrorystycznym i związanym z tym zmianami technologicznymi, to znaczy zmianami, które umożliwiają terrorystom posługiwanie się nowoczesnymi nośnikami, internetem w promowaniu swoich postaw, ale też w bezpośrednich instruktażach. Pojawia się tu kilka wątpliwości. Między innymi taka wątpliwość, że jeśli zmiana przewiduje ściganie zachowań polegających na otrzymywaniu instruktażu w zakresie wytwarzania lub stosowania materiałów wybuchowych, no to pojawia się problem polegający na tym, że wysłanie komuś na skrzynkę takiego instruktażu i otrzymanie przez niego takiego instruktażu może stać się powodem do ścigania. Tak? Pojawia się problem również definicyjny, jeśli chodzi o materiały wybuchowe. Jak wiemy, nie tylko z lekcji chemii, na której czasami mogło się zdarzyć, że nieostrożne obchodzenie się z materiałami i eksperymentami doprowadziło do jakiegoś małego wybuchu, że jest to kwestia no, nieprecyzyjna. Kolejny problem, jaki się pojawia w związku z tą ustawą, to na pewno kwestia taka, że szanowni państwo, oczywiście trzeba pamiętać i o czym rząd od 6 lat pamiętać za bardzo nie chce, że póki co w Europie najskuteczniejszą polityką antyterrorystyczną jest restrykcyjna polityka migracyjna. I to jest najskuteczniejsze narzędzie zwalczania potencjalnego rozgnieżdżania się terroryzmu w Europie. Natomiast od 6 lat polityka otwartych drzwi i masowej imigracji do Polski jest przez ten rząd prowadzona. Ale to na marginesie. Zwracamy również uwagę jako Konfederacja na to, że i nie rozumiemy, dlaczego w tym dokumencie znajduje się przedłużenie tego stanu wyjątkowego w sądownictwie około-covidowego. Jest on rozszerzony nie tylko w okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego, co w ogóle ma swoje wątpliwe podstawy prawne i konstytucyjne, jak już powielokroć sądy w ciągu ostatniego roku orzekały, albo stanu epidemii, tak, ogłoszonego z powodu COVID-19, oraz w ciągu roku do odwołania ostatniego z nich, orzekania przez sąd karny w sprawach o przestępstwa zagrożone karą pozbawienia wolności, której górna granica nie przekracza 5 lat, na rozprawie apelacyjnej w składzie jednego sędziego, jeżeli w pierwszej instancji sąd orzekał w takim samym składzie. Nie widzimy nie tylko podstaw do tego, żeby w obecnej dobie paraliżować sądownictwo, ale nie rozumiemy zupełnie, dlaczego aż do roku po zniesieniu tego stanu epidemii, czy jakkolwiek go państwo tam nazwali w rządzie i wprowadzili nieudolnie, niekonstytucyjnie i zresztą bezprawnie, i teraz musicie się mierzyć z tym, że obostrzenia są uchylane przez sądy. Dlaczego to stan wyjątkowy powodujący jeszcze większą niezdolność polskiego, niewydolność polskiego sądownictwa ma być utrzymywany kolejny rok? To jest po prostu niepoważne. To jest po prostu niepoważne. Więc trzeba działać dokładnie na odwrót. Sądy powinny jak najszybciej wrócić do normalnego orzekania, co jest normalnym orzekaniem w trzeciej RP, to jeszcze inna dyskusja, ponieważ sądownictwo jest trwale zabagnione od 30 lat i niestety przez 6 lat też w tym względzie nic się nie zmieniło, ale to straszne spowolnienie, to przedłużenie wszystkich procedur, które obserwujemy, powinno się skończyć jak najszybciej, a nie jeszcze rezerwować sobie ustawowo rok przedłużenia tego chorego, patologicznego stanu. Tyle naszego komentarza, jeśli chodzi o Konfederację. Dziękuję.
Konfederacja, wolność i niepodległość.